GRANNA przedstawia Śpij, smoku, śpij! Pod osłoną nocy wkradacie się do jaskini śpiącego smoka, aby odzyskać skarby. Ale uwaga! Każda pomyłka może go obudzić. Śpij, smoku, śpij to gra kooperacyjna dla 2 do 5 graczy już od 6 roku życia. W pudełku znajdziecie mnóstwo skarbów potrzebnych do rozgrywki. Instrukcję gry, 64 kafelki przedmiotów, 12 kart snu, 5 kart postaci, 44 przedmioty, klepsydrę, smoka oraz chmurkę. Waszym celem jest wspólnie odzyskać wszystkie przedmioty z jaskini, zanim smok się obudzi. Jeśli chmurka dotrze do jego głowy, przegrywacie. Postawcie spód pudełka na środku stołu. To jaskinia smoka. Wrzućcie do niej wszystkie kafelki i dobrze przemieszajcie. Następnie potasujcie karty przedmiotów, lekkiego snu i ciężkiego snu. Każdy gracz wybiera postać, po czym dobiera 4 karty przedmiotów i układa je odkryte przed sobą. Pierwszym etapem jest przygotowanie. Zapamiętajcie swoje przedmioty, a następnie zakryjcie karty obrazkami do dołu. Na początku każdej rundy wybierzcie obserwatora. To gracz, który pilnuje klepsydry i czuwa, by smok się nie obudził. Obserwator nie może dotykać kafelków w jaskini. Jego przedmioty muszą znaleźć inni gracze. Gdy obserwator przekręca klepsydrę, czas startuje. Wszyscy poszukiwacze muszą współpracować, by jak najszybciej odnaleźć wszystkie przedmioty, swoje oraz obserwatora. Gdy piasek się przesypie, czas poszukiwań dobiega końca, a smok zaczyna się wiercić. Następnym etapem jest przegląd zdobyczy. Sprawdźcie, czy wszystkie kafelki trafiły na właściwe karty. Za każdy błąd lub brakujący przedmiot chmurka przesuwa się o krok w stronę głowy smoka.
Po tej fazie odkładacie wszystkie kafelki z powrotem do jaskini. Dobieracie również nową kartę przedmiotu i przekazujecie smoka kolejnemu graczowi. Teraz to on jest obserwatorem. W wariancie zaawansowanym możecie dobrać kartę snu smoka, lekkiego snu lub ciężkiego snu. Każda z nich wprowadza wyjątkowe utrudnienia w kolejnej rundzie. Może trzeba będzie szeptać, przesiąść się, a może śpiewać smokowi kołysankę. Wybór należy do obserwatora. To on decyduje, czy i jaką kartę snu wybieracie. Lekkie sny to drobne utrudnienia, ale ciężkie mogą zmieniać przebieg gry. Choć dają wam chwilę oddechu, cofając chmurkę o jeden ząbek w stronę ogona smoka. Te karty dodają emocji i sprawiają, że każda kolejna runda staje się jeszcze większą przygodą. Jeśli po trzech rundach smok wciąż śpi, wygrywacie. Jednak jeśli chmurka zdąży dotrzeć do jego głowy, no cóż, wtedy smok się budzi. Odwaga, współpraca i dobra pamięć. To właśnie tego potrzeba, by przechytrzyć śpiącego smoka.